<clears throat> Nie, mordo, nie da 50 milionów, to trochę dużo jednak jest. Tym bardziej jak no 700 milionów, 400 milionów. Był spad jeszcze? Nie, nie spadł był. Nie, możesz wziąć udział w losowaniu. Bo losowanie jest teraz na... Który to... No na to jest jedno losowanie. A drugie losowanie... Drugie losowanie jest... No. Jedno losowanie jest teraz na te itemy. Taki syf. No a tutaj masz takie losowanie. Masz tu dwa weby, kotwiczkę. Tu masz weby, koksy, antyweby, osiłka, kosmiczne gwiazdka, a tu budki. Więc możesz pisać nick, ja was po prostu powpisuję tutaj na listę. <clears throat> No i jeszcze będzie losowanie na dwa klucze później. O Boże. Siema. <clears throat> Jak chcesz wziąć udział w losowaniu, to po prostu napisz swój nick, a ja cię wpiszę tam na listę, którą przed chwilą pokazywałem. O taką.
Czemu typ nie zloga? To mnie dziwi. Czemu ludzie nie logają? Mhm. Fajnie. Fajnie. No i typ mi uciekł. Jajajaj. Tutaj? Tutaj ktoś? Boże. Mordo, za chwilę jest losowanie, więc nic na razie nie będę dawał. Bo możesz wziąć udział w losowaniu. Czy ty naprawdę flagę wystawiłeś właśnie? No się wstydził. Oj. O Boże. Fajnie działa ta kotwiczka, no, fajnie, fajnie. Los. No i co? Jezu, gdzie mi ten typ uciekł? Ja człowieku, z tobą nie mam zamiaru się bić. Nie, nie chcę 1v1, wiesz. To mój. Siup. Namas.
Człowieku. Sus. Jezu, dobrze. Na mordę mu. Nie, on mi ucieknie. Dead. O Boże, plus 13. Jakie przyjemności tutaj są. Dobra. <clears throat> Dobra, chyba rozdam wam tylko. Dobra, losujemy. Dobra, Peter i Patryk, chcecie wziąć udział w konkursie? Jak tak, to napiszcie swoje niki. No, za chwilę losuję. Piszcie swoje niki. To was dorzucę do losowania. Tak. Do wygrania jedna szafka to jest tom, taki syf, ale możecie też wygrać tom, albo jeszcze te dwa klucze.